Sasae-tsurikomi-ashi. Nazwa tego rzutu jest troszeczkę trudna do przetłumaczenia w sposób dosłowny, dlatego zazwyczaj tłumaczy się ją troszeczkę inaczej. Rzut poprzez zastawienie kostki. Ale żeby uczynić zadość całości, to zastanówmy się nad znaczeniami poszczególnych tych trzech słów. Sasae po japońsku oznacza kostkę. Dokładnie tą część ciała naszej stopy, a właściwie miejsca, gdzie stopa łączy się z resztą nogi. O tą kostkę chodzi. Nie kostkę do rzucania na przykład w grze, w kości. Tsurikomi jest bardzo charakterystycznym ruchem. Jest to ruch, który przypomina nieco wyciąganie wędki z wody. Czyli jest to takie wychylenie naszego ukego do przodu i w górę, a czasami w prawo, przód i dodatkowo w górę. Niektórzy trenerzy tsurikomi tłumaczą jako łowienie. Natomiast ashi, no to jest stopa albo w całości noga. A zatem, gdyby chcieć dosłownie przetłumaczyć nazwę tego rzutu, to byłoby, że stopa łowiąca przez kostkę. Nie powiem, żebym cokolwiek zrozumiał z takiej nazwy. Dlatego używamy polskiej wersji rzut poprzez zastawienie kostki, czyli sasae-tsurikomi-ashi. Rzut ten oczywiście należy do grupy rzutów nożnych. I zapraszam do zobaczenia prezentacji. Sasae-tsurikomi-ashi jako rzut nożny wymaga istotnie pracy nóg. Tak jak powiedziałem chwilę temu, jednym z istotnych elementów rzutu jest zastawienie kostki. Będziemy zastawiać kostkę prawej nogi ukego, jeżeli rzut wykonujemy na prawą stronę. Oczywiście w przypadku rzutu na lewą stronę będzie to zastawienie kostki lewej nogi naszego ukego. Jak zastawiamy tę kostkę? Poprzez przyłożenie naszej nogi, naszej stopy tą miękką częścią do kostki ukego. Czyli nie przykładamy kostką naszą, gdyż będzie to bolesne. Kiedy przykładamy, kiedy zastawiamy? Wtedy, kiedy uke próbuje zrobić krok. Nie wtedy, kiedy on już ten krok zrobi, to już będzie za późno, tylko wtedy, kiedy on ten krok próbuje zrobić. My blokujemy możliwość wykonania ruchu. Siłą rzeczy, w momencie, kiedy uke próbuje się przesunąć do przodu, a my tą nogę zablokujemy, to reszta jego ciała siłą pędu pomaga nam w wykonaniu rzutu.
Tsurikomi, łowienie, o którym wspominałem chwilę temu, jest bardzo charakterystycznym ruchem. To jest wyciągnięcie do przodu i w górę, a dokładnie nawet prawo przód i w górę. Tutaj do ruchu wychylenia prawo przód dokładamy jeszcze ruch prawej ręki, wyciągnięcie w górę z oparciem łokcia o klatkę piersiową ukego. I po połączeniu tych dwóch ruchów mamy wychylenie prawo przód i w górę i to jest właśnie tsurikomi. Do czego to służy? W momencie, kiedy wychylam ukego poprzez tsurikomi, jakby zmuszam go do wykonania kroku, więc jeżeli jednocześnie wykonam tsurikomi i zastawienie kostki, to właśnie uzyskuję to, co chcę uzyskać, czyli próba wyciągnięcia ukego i od tego momentu uke siłą własnego pędu oraz masą własnego ciała właściwie sam się rzuci. Jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Nie możemy tego tsurikomi i tego sasae wykonać stojąc dokładnie przed uke. Jeżeli ja teraz to wykonam, to uke poleci na mnie i upadniemy razem. A zatem muszę zejść z linii jego ruchu. Jak wykonujemy zejście? Prawą nogę obracamy piętą na zewnątrz i lekko schodzimy. Następnie tutaj przenosimy ciężar ciała po to, żeby lewą nogą zastawić kostkę. Całość rzutu. Po zaprezentowaniu sasae-tsurikomi-ashi widoczne jest podobieństwo do innych rzutów, na przykład do Hizagurumy. Jednakże Hizaguruma i sasae-tsurikomi-ashi są całkowicie odmiennymi rzutami. Oba oczywiście należą do grupy rzutów nożnych, jednakże całkowicie inaczej się w przypadku tych rzutów pracuje, zarówno rękami, jak i nogami. Także warto obejrzeć sobie jedną i drugą prezentację po to, żeby wychwycić różnicę. Dziękujemy.